Wow, co za piękne klejnoty! Dziewczynom na pewno się podobają. O rety, coś się dzieje! O, Liv znalazła magię szmaragdu, Jess diamentu, a Britney rubinu. Fajnie! Szef kuchni czeka na was, wymyślił nowy challenge kulinarny. Przygotujcie dla niego swoje ulubione ciasto. Ja już zaczęłam. Zrobiłam szmaragdowe biszkopty, szybko mi poszło. A ja zrobię niebieskie. Udało mi się. Britney, spróbuj. No dobrze, czarujemy, czarujemy. Chcę rubinowe placki. O-o. Nie tego chciałam. Naprawię to. Spróbujmy jeszcze raz. O, udało się. Teraz składamy ciasto. Potrzebuję kremu. Wyciskam go na biszkopt. O tak. Daję kolejną warstwę. Następnie ponownie krem. I znowu biszkopt. Zostało jeszcze troszkę kremu. Super. Też zajmę się moim diamentowym ciastem. Potrzebuję ostrej katany. Właśnie takiej. Teraz uważajcie! Przytnę mój tort. Kilka ruchów i udało się. Teraz tort wygląda jak diament. Wow! To było niesamowite. Też mi się podobało. Teraz potrzebuję niebieskiego kremu. Pokryję nim całość. O tak, rozprowadzę go specjalną szpatułką. Teraz moje ciasto jest takie ładne i równiutkie. Piękne. Podoba mi się. Wow! O rety! Co ja mam wymyślić? Wiem, że mój tort jest piękny. Starałam się zrobić jak najlepsze ciasto.
Wow.
A tę piękną koronę dam na sam środek. Dookoła przyczepię kilka żelków. Idealnie. I mamy to. To bardzo fajne, Liv, a ja postanowiłam zrobić wgłębienie w środku ciasta. O tak. A teraz wyczarujemy troszkę rubinowej polewy. O tak, będzie na samym środku. Wygląda apetycznie. Przykrywamy ją kawałkiem ciasta. Teraz bierzemy resztki kremu i robimy piękne kremowe kwiatki na całym torcie. Na dole i na górze. Ekstra. Dodam trochę złotej posypki i wisienek. Jesteśmy gotowe. Szefie, próbuj! Smacznego! Czy on śpi?
Nie no, tak to nie będzie. Trzeba go obudzić. Już wiem jak. Wyczarowałam rubin i budzimy szefa.
O, co to było? Już zrobiłyście torty? No to dawać je do mnie! Wow, jakie piękne! Na pierwszy rzut oka wszystkie sobie poradziłyście. Wyglądają oryginalnie. Zacznijmy od diamentowego ciasta. Potrzebuję noża. Ukroję kawałek. Wygląda świetnie. Spróbujmy. Co za słodycz. No, może być. A co tu jest? Szmaragdowe ciasto? Czy to jest jadalne? O, super. Spróbujmy samego tortu. Ale cudowny. I taki pyszny. Co tam jeszcze mamy? Wow, co za słodkie wiśniowe ciasto. Już mi się podoba. Ukroję sobie kawałek. Wow, w środku jest kolorowa polewa. Spróbujmy. Ale dobre. Bardzo mi smakuje. Wybrałem zwycięzcę. Och, zjem jeszcze sobie wisienkę. Wygrywa Britney.
Hurra! Pierwsze zwycięstwo i od razu moje! Jestem szczęśliwa.
Teraz chcę corn doga. Czekam na wasze propozycje.
Co? Nie mam pojęcia, jak to zrobić. A ty już coś wymyśliłaś? Ja już nadziewam kiełbaski na patyczki. Oczywiście z serem. Mam kilka takich sztuk. Teraz bierzemy szklankę, rozbijamy do środka jajko, wsypujemy mąkę, wlewamy troszkę mleka. Idealnie. I wszyściutko mieszamy do uzyskania gęstej, jednorodnej masy. Super. Dodam do środka jeszcze troszkę koloru. Musi być szmaragdowo. Voila! A teraz bierzemy corn dogi i zanurzamy je w cieście. Wow, jaki piękny szmaragdowy kolor. Chwytamy za patelnię. Olej już się na niej rozgrzał. Wrzucamy do niego nasze corn dogi. Och, jak pachnie! Britney, a ty już coś wymyśliłaś? Oczywiście, mam ten sam przepis co Liv, ale moje ciasto jest rubinowe. Zanurzam w nim moje kiełbaski, a następnie smażę.
A co ja mam zrobić? Nie wiem. Corn dogi są gotowe. Moje też! Wyglądają pięknie. Potrzebuję tylko rubinowej panierki. Wsypię ją do miseczki. Świetnie. Następnie obtaczam w niej corn dogi. Dokładnie z każdej strony. Ha! Gotowe. Ja zrobiłam to samo ze szmaragdową posypką. To wygląda tak pięknie. Dodajmy jeszcze dekorację. Ja też wpadłam na świetny pomysł. Zrobię diamentowe lizaki. Troszkę poczarujemy i tadam! Wyglądają super. Szefie, próbuj!
Wow, tak szybko sobie poradziłyście? Zacznijmy od rubinowych corn dogów. Smaczne! Ser tak wspaniale się rozciąga. A co przygotowała Liv? Co za piękny szmaragdowy kolor! To wszystko jest pyszne, świetnie się spisałyście. A co tu jest? Taki mały corn dog? Auć! Moje zęby, jakie to twarde! To okropne! Jess, nie dałaś rady. Liv i Britney, wygrałyście.
O tak! Pierwsze zwycięstwo! Super!
Teraz zróbcie mi koktajl, czekam na wasze propozycje.
Oczywiście. Biorę blender. Wyczaruję rubiny. Doskonale. Myślę, że tyle wystarczy. Następnie wleję mleko. Dam go trochę więcej. O tak. Włączam blender. Wow, mocno się trzęsie.
O, chyba nie powinno tak być! Zostałam porażona prądem!
Teraz moja kolej. Potrzebuję szmaragdów. Wsypię trochę do szklanki. Super. Teraz zaleję wszystko Sprite'em. Jest taki pyszny. Dodam jeszcze kwaśne, toksyczne cukierki. W sumie wystarczy jeden. Wow, jak wszystko bulgocze. Udekoruję mój koktajl parasolką i słomką. Jess, a ty co zrobiłaś? Ja mam diamentowy koktajl mleczny. Wygląda mega apetycznie. Jeśli wszyscy są gotowi, to smacznego, szefie.
Co to jest? Coś tu bulgocze. No dobra, spróbujmy. Ua, co za kwasota! Nie ma mowy, nie dam rady tego pić. Sprawdźmy, co jest tutaj. Ale pyszne. Przejdźmy do blendera.
Ale silny ładunek.
O nie! Straciłyśmy szefa! Co robić? Czekajcie! Tam jest!
To był szalony koktajl. Ale ten mi smakuje. Jess, wygrałaś!
Hurra! Wygrałam challenge! Ekstra! Wow! Zacznę od tych rożków. Uwielbiam lody. I uwielbiam też torty, więc czeka mnie magiczne połączenie. Muszę tylko jakoś ładnie rozłożyć wszystkie rożki na torcie. Właśnie tak. To będzie najprawdziwszy zamek. A teraz chcę, żeby lody się troszkę stopiły. Użyję do tego suszarki. Najważniejsze to nie przesadzić. Uff. No pięknie. Muszę jeszcze dodać kolorową posypkę. Dzięki niej ciasto będzie wyglądać jeszcze fajniej i zabawniej. Jak mi się to podoba!
A według mnie to jakiś kicz.
Ja udekoruję moje ciasto złotymi iPhone'ami.
Hello?
O, halo? Chwileczkę. To nie jest prawdziwy iPhone, tylko czekoladowy. Wiecie co, to nawet lepiej. Jest bardzo pyszny. Okej, przejdźmy do ozdabiania. Jeden iPhone dam na górną warstwę, a z pozostałych wytrząsnę wszystkie fajne apki. O tak, lizaki z logo różnych aplikacji wyglądają niesamowicie. A na moim prawdziwym iPhone'ie zamówię barwniki do tortu. Wow, to będzie prawdziwy tort jak z TikToka. Zróbcie mi zdjęcie z tym cudem. Ej, ej, lepiej spójrzcie na mój słodki zamek. Jest nie tylko piękny, ale też nierealnie pyszny. Zaraz się o tym przekonam. O tak, tort z lodami. Czy może być lepsze połączenie? Pewnie, że może. Zapewniam was, że mój tort jest o wiele lepszy. No i bardziej na topie. No i jedz te swoje fantazyjne bzdury, a ja będę się delektować ponadczasowym klasykiem. Co to jest? Kartonowy tort? I mam go dekorować piaskiem i kamieniami? Serio? <laughs> Niezła beka! A co ja dostałam? O rany, mam ogromny talerz owoców!
Co? No i dobra. Ja się będę po prostu dobrze bawić. Zbuduję ogromny pałac z piasku. Ozdobię go kamykami i muszlami. Świetnie sprawdzą się przy budowie takiego zamku. Można z nich też zrobić fajne okna. W tym zamku będzie mieszkać moja lalka Barbie. Będzie czekać na swojego księcia.
Oh, baby.
O, to i on. Teraz ten kawaler będzie siedzieć obok Barbie i chronić ją przed całym światem. Ojej, jakie to piękne. Jak słodko. Ej, to boli. Dobrze, czas, żeby Mia ozdobiła swój tort. Za pomocą specjalnej foremki ze smoczego owocu zrobię gwiazdki. A truskawki pokroję na połówki. Kiedy wszystko mamy gotowe, to nadszedł czas, aby przyczepić wszystkie owoce do tortu. Najważniejsze jest, aby nie zostawiać pustych miejsc. Wow, tort wygląda mega kolorowo i apetycznie. Gotowe. Spójrzcie tylko, jak pięknie mi to wyszło. Mua, mua, mua. Roxy, mam dla ciebie propozycję. Zamieńmy się. Ja dam ci tort, a ty mnie zabawki. Zgadzam się. Hurra! Od dawna marzyłam, żeby pobawić się Barbie i Kenem. A ja za nic bym nie zamieniła tortu na lalki. Spróbujmy. Pyszny. Niezły ten tort ci wyszedł, brawo. Co to jest? Jak w ogóle można ozdobić ciasto takim czymś? Sztabka złota jest spoko, ale nie da rady go zjeść. Już lepiej złoto niż śmierdząca ryba. Co mam z nią zrobić? Od samego zapachu mi niedobrze. Rzeczywiście złoto jest lepsze. No cóż, jeśli nie mogę go zjeść, to będę musiała coś kupić. Panie kelnerze, proszę mi przynieść jakieś słodkie klejnoty. Mam nadzieję, że tyle wystarczy.
Oczywiście, chwilka. Proszę, oto najbardziej luksusowe dekoracje czekoladowe, jakie udało mi się znaleźć.
Świetnie, no to ja rozumiem. Teraz mogę zrobić ciasto dla bogaczy. Będzie ozdobione najlepszymi i najsmaczniejszymi kamieniami. Jak apetycznie i drogo to wygląda.
No cudo! Skąd ten smród? O rany. Nie mogę tak pracować. Muszę się szybko pozbyć tego paskudnego smrodu. Dzięki, Roxy, teraz nie jest tak źle. Chociaż kogo ja oszukuję? To jest tragedia. Okej. Nalepiłam rybki. A teraz pora przejść do surowych krewetek. Okej, a na górę dam te małe ośmiorniczki. Wygląda tak sobie. Roxy, skończyłam. Patrz. Ja też skończyłam. No to co, który tort wygląda fajniej? To oczywiste, że nie mój. Ale muszę go jeszcze spróbować. Za co taka kara? Ojej! Tort już chce wyjść na zewnątrz. To było okropne. Ale przejdźmy do czegoś weselszego. Lepiej będę się delektować moim luksusowym tortem. Istne szaleństwo. <laughs> Ale masz miny, no nie mogę. Nie dobijaj mnie.